Tutaj ten zakład ponad 50 lat ma. I po prostu z pokolenia na pokolenie były modystki, a teraz my z mężem, mojego męża nauczyłam nawet prasować, także już mamy kolejną <laughs> ręce do pracy.
Żona mnie wciągnęła w to wszystko, nauczyła mnie wielu rzeczy i no jej pomagam, bo by sobie nie dała rady, bo tutaj tak naprawdę też to się wydaje, że kapelusze to jest taka lekka praca, ona nie jest taka lekka, bo jak przyjdzie pracować z jakimś takim cięższym modelem, to no bo po kilku sztukach zrobionych pod rząd, no palce naprawdę cierpią. I teraz sobie to można nabijać.
To jest jeden z takich cięższych właśnie kapeluszy do zrobienia, bo to trzeba wszystko mocno ponabijać, poukładać, wymodelować i dopiero później ściągnąć i też jest ciężko. Moja przygoda z kapeluszami się zaczęła w 1993 roku. Jako młoda dziewczyna trafiłam tutaj do pracowni, do pani Grażyny i Zbigniewa Tetelów. I tutaj zaczęłam naukę tego zawodu. Później ukończyłam egzamin czeladniczy, następnie zaczęłam tutaj pracować. Po kilku latach pani Grażyna z panem Zbyszkiem zaproponowali mi przejęcie zakładu. Przypuszczam, że już jestem chyba najmłodszą modystką. Już, no i powiem szczerze, że nie ma nawet takich szkół już na obecną chwilę.
W tym miejscu już na początku ubiegłego stulecia, także to jest okres przed I wojną światową, może okres międzywojenny, już mieścił się tutaj zakład jakiś kapeluszniczy. No i to widzę, że to tak przechodziło sobie z właściciela na właściciela i nagle spadło na nas.
Tą maszynę dostałam ją od pani Grażyny. Ona jest bardzo stara, już to teraz będzie chyba trzecie pokolenie. Jest takim naszym sercem zakładu.
Spora część klienteli to są już młodzi ludzie. Kiedyś to się wstydzili chodzić w kapeluszu, a teraz widzę, że się coraz więcej młodych dziewczyn odważa założyć ten kapelusz.
Chodzą po prostu na taką elegancję sportową, gdzie można założyć i kurtkę skórzaną, i typu kapelusz Fedora, bardzo ceniony sobie. Także no, coraz więcej jest młodzieży i też panów. Wykonujemy tutaj renowację kapeluszy i to czasami bardzo starych kapeluszy, stuletnich nawet. Są one od nowa prane, przeszywane, strojone. Ostatnio miałam klientkę, gdzie miała kapelusz po swoim ojcu, gdzieś 70 lat miał nawet ten kapelusz, był w znakomitym stanie. I wychodzą z tego takie piękne perełki, jak są wyczyszczone, przybrane od nowa, pięknie to wygląda. Jeśli jest możliwość, mam taką możliwość zrobienia, to oczywiście dam mu nowe życie i wygląda wspaniale.
Kocham to robić. Sprawia mi to dużą satysfakcję, zwłaszcza jak zrobię komuś kapelusz, gdzie się to podoba. Klientka jest zadowolona, to pełny sukces.